Rozumiem, panie trenerze. Po co ja panu potrzebny?
Probierz sam nie wierzy w to, co mówi, ale probierz potrzebuje Bednarka.
Do czego?
Jako bufor.
Bufon?
Hello, boss.
Cześć, Mati.
Cześć?
Cash, zdrowy?
What?
Are you got any kontuzja?
Contusia?
Bednarek, buforuj.
Mati, coach is asking, are you in good shape? Do you have any injury?
No, boss. Everything is great. I feel great. No injuries. I'm ready to play. I'm waiting for the call up.
Wszystko u niego dobrze. Czeka na powołanie.
Zajebiście, niech czeka.
Panie trenerze?
Boss.
Ostatnie pytanie, ostatnia szansa dla Casha.
Last chance, Mati.
Okay, I'm ready. What's the question?
Jak powie inwokację, to probierz go powoła na mecz z Litwą i Maltą.
Inwokacje?
What is inwokacja?
Inwokacja! Inwokacja!
Umie?
What?
Invocation, motherfucker!
Litwo ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie. Kto się stracił?
O. Uuu.
Kurwa. Zaskoczył probierza.